No, teraz się chyba nagrywa. Cześć, witam wszystkich w poniedziałek. Coś jak kamerę na głowę zakładałem, to się rozłączyło. Paczka do mnie przyszła, zacząłem otwierać. Ale mówię, no coś patrzę, kurde, a to kamera tutaj nie chodzi. Paczka ciekawa. O ile myślę, że to jest to, co myślę, że tu jest. Tak, to jest to. Kurde, jak to tu zapakowane. Dobra, tędy wyciągniemy. <clears throat> Tu wysypiemy to. I teraz tak. Dałem tabliczki do porobienia od tokarki. Yy, aha, to są moje. Dobra, tutaj jest. Nie miałem nawet na wzór tabeli gwintów i tego tutaj prędkości, ale miałem pokserowane takie te. Kurczę, ja tu nic nie widzę, co tu pokazuje. Jakoś to muszę inaczej ubrać, albo <clears throat> że były dwa takie, dwie kartki. Tutaj jest część tych moich tabliczek. O, prędkość na przykład jest jedenaście dwa do pięćdziesiąt sześć, zakres. Tutaj gwinty. Ten jest o w lewo, jak ma być wajcha. Tutaj cztery do jeden, gdzieś jeszcze jeden do jeden. No takie no z tego. Umęczone, zużyte. A tu będą chyba nowe, tak jest. Tu są nowe. O, coś wypadło. To muszę przejrzeć, czy... Dobra, nic tu więcej nie ma. Wysypiemy to. Aha, tu patrzę chyba stare. Nie, tu są nowe. Dobra, mamy tak. Tabelę gwintów. A co to? W dwóch egzemplarzach wszystko porobione. Chyba że to nie to samo. Nie, to samo. Kurczę. <clears throat> To muszę, muszę dzwonić się zapytać, czy dopłacić nie muszę, bo... <laughs> Aha, to są... Dobra. Tego nawet nie wysyłałem, bo to zapomniałem całkiem z koła odkręcić. O, ja to tutaj mam. To jest coś takiego. To będzie tutaj do obcięcia. A to przychodzi na koło tutaj na ten, na suport i tak o, w kółko koła. I to jest zmieniane. No prędkości się tutaj przekręca. No ale dobra. Tu mamy stare. Tu mamy tabelę gwintów. Kurczę, no patrzę wszystko, nie wiem czy wszystko, ale patrzę, że zdublowane jest. Hmm.
Gdzie zamawiałem, gdzie robiłem, to tam w opisie pod filmem dam stronę w Łodzi u pana Waldemara, firma, o ile dobrze pamiętam, Alprint, czy jakoś tak, nie chcę przekręcić, no ale tak chyba kontakt. No życzyłbym sobie zawsze taki kontakt z kontrahentem, czy tam <clears throat> drugą stroną, z którą się biznesy robi. To to nie wiem, gdzie to przychodzi. A B C. No dobra, to jest na koło. No ale patrzę, no wszystko jest po dwie sztuki. Będą na zapas. Chłodziwo, wyłącznik główny. O, tu mamy jeszcze taką od chłodziwa. Załącz, wyłącz, bo to, to tam historia też. <laughs> Pogubiłem trochę tych tabliczek. Właśnie te na dole, co odkręcałem później przy szpachlowaniu dopiero. No i gdzieś to w... poszło, nie wiadomo, gdzieś tutaj się wala po warsztacie, ale pewnie znajdę. Jak już, no teraz to już nie będzie potrzebne. No i od ręki robiłem szkice, o co mi chodzi, wysyłałem. Włącznik główny. Dobra, no to mamy dwie takie. Tu są, o, gwinty. Prawy gwint. Tu mamy, o, lewy gwint. Że jest takie coś i takie coś. A nie, dobra. <laughs> Obrócę, to też mamy prawy gwint. Dobra. Czyli wszystko mam. Tak myślę, że wszystko podublowane. Tabliczki aluminiowe. Pan Waldek mi wytłumaczył, to są tutaj zakresy prędkości. Dobra, jakoś to tutaj porozkładam, żeby to... Bo ja to taki raczej jestem dociekliwy, jak nie wiem coś jak działa, czy na jakiej zasadzie coś jest zrobione i no cierpliwie mi to proces produkcyjny wytłumaczył. O kurczę, tutaj teraz będę musiał w D T R C pokopać. Dobra, tutaj mamy jeden do jeden. Wałek pociągowy, wałek pociągowy. Kurczę, to to... Ale tego jest tu. Dobra, to mogę zamknąć. <clears throat> Dobra, porozkładam to jakoś tak, żeby to było. O, tu mamy lewe gwinty. Tabliczki jakoś, no, no nie potrafię tego powtórzyć, to jest jakoś tam anodowane i laserem wypalane, czy no trudno mi to teraz mówię określić.
Dobra, będę tak jedną na drugą kłaść, bo to mi tu miejsca nie wystarczy. Aha, tu będzie jeszcze jedna, to będzie ochłodziwo, też mam zdublowane. Chłodziwo wyłączone i włączone. Wałek pociągowy tu. Włącznik główny, o tu. To już było tam, mówię, przez telefon. I jakieś moje tam bazgrowy, bazgroły, śruba. Tutaj mamy obroty. Co tu mamy teraz? W. W to już nawet nie pamiętam do czego. Aha, to już chyba wiem też. Gwinty Whitwortha i metryczne. jeden do jeden. Tu mamy, o, tu mamy też Whitworth i metric. zero, jedynki to są takie tam do włącznika głównego. Tutaj jest co? Śruba. No to to nie wiem, czy wałek. Chyba tak. Tak, no coś tam kojarzę te dźwignie, że to tak było. No, śrubę mamy. Tak. Są nawet takie jak do nawiercenia te punkty, gdzie by to tutaj zrobić, ale ja tego nie będę wiercić. Zrobię to na co na starą tą, znaczy nie na starą, śruba pociągowa. Dobra, to tam przełącznik jest taki. Chłodziwo wyłączone, chłodziwo włączone. No i tu są dwie takie jeszcze. Aha, dobra. Tu jeszcze coś leży. Tu mamy jeszcze taką. O. To może tu. Co mówiłem? Aha, że zrobię to na taśmę taką jakąś porządną, dwustronną. Może ciut grubszą, żeby to tam na tych nierównościach maszyny wszędzie się dopchać i do tego. Jedynka, dobra. No i coś takiego mamy. To idzie na ten. A gdzie to kurczę idzie teraz to? No nie wiem, gdzie te tu idą.
A, B, C. Jakieś z obrotami, ale w sumie to jest to samo. A, dobra, już wiem. To jest ten sam układ. I dobra, dobra, to jest na te. To już doszedłem. Dobra. Czyli mamy wszystko zdublowane. Kamerę może z głowy ściągnę. O kurczę. I teraz tak to wygląda po kolei. To, to są takie tam do włącznika głównego zero jeden. Wałek pociągowy, śruba pociągowa to jest taka dźwignia. Tutaj tu są dwa. Jedno, to nie wiem gdzie drugie. Aha, tu jest drugie, dobra. No, czyli wszystko teraz wygląda na to, że mam yy, zdublowane te tabliczki. Do chłodziwa takie yy, są dorobione. Tu są zakresy prędkości, to tam na suporcie. Na suporcie, nie, na wrzecienniku to się przełącza. Tutaj jest tabliczka, no takiej, takiej niestety nie było oryginalnej, ale to jest znaczek, ta sama firma, bo to tylko taka robiła. Ale tutaj pisze Huichon pięć, czyli to jest model yy, nowsza tokarka, ale no co tam. Taką to za trudno by było, bo by grafik musiał to wszystko tutaj, kurczę, te ich tam te znaczki strugać, rzeźbić jakoś. A będzie taką przyczepię, nikt się nie dowie. Jest pięćset razy tysiąc pięćset, moja jest czterysta razy tysiąc pięćset, że to tam przykleimy taką. Dobra. I co tam jeszcze? No mówię, no te, te oto jest, tak wyglądała na przykład dwieście osiemdziesiąt do tysiąc czterysta, te tysiąc czterysta to nawet długopisem trochę poprawiłem. Tutaj ta, ta na przykład, o, ta, to jest ta tutaj, o. No i co, no jest różnica, co? Gwinty to tak samo. Gdzie tu ja mam te gwinty teraz? Tu są gwinty. O, ten jest w tą stronę. No różne, różne tutaj mówię to. Ja części to nawet mówię cztery do jeden. No niby jest czytelne. No ale co to kurczę tutaj takie.
Teraz kwestia, tylko mówię, solidną taśmę to... Aha, bo na kartkach, na kartkach to ja to miałem w dwóch tych, a to po prostu powinno być w jednym ciągu. No i tutaj takie, że <clears throat> pan Waldemar miał taki ten negatyw, czy nie wiem, tam szablon, jak to nazwać, bo to jakoś, no mówię, ten proces technologiczny to <clears throat> jakoś dla mnie jest nie za bardzo znany. O, ta przychodzi tutaj, mieści się bez problemu. A drugi komplet będzie w archiwum. Bardzo ładnie, wszystko czytelne. Ponoć to jest takie, że to kurczę się niczym nie zmyje. Ciężko tam zeskrobać nawet. Tam na stronie, na stronie jest wszystko, cały chyba ten proces opisany, tak jak pamiętam. O, a z drugiej strony to właśnie tabliczki są wszystkie takie jakby uciapolone od atramentu. No ale to jest... Co tam druga strona? Druga strona to niepotrzebna, to akurat nie, ale te większe, o. I to też nie schodzi. Chyba nie schodzi. <laughs> Nie. <clears throat> I teraz tak. No zaskoczyło mnie bardzo, że to jest w dwóch egzemplarzach. Wszystkie są podublowane. No i cena, cena jaką zapłaciłem za to wszystko, nie wiem, czy to kurczę zgadniecie, czy nie zgadniecie, sto trzydzieści pięć złotych z przesyłką. Także <clears throat> każdą inną maszynę, jaką tutaj postawię, a będzie miała tabliczki o w takim stanie. Tutaj to nawet o, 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 są te tutaj manual. Nawet czcionka jest taka dopasowana. Widzicie, nie wiem, czy to widać te W. Że to też trochę trzeba było tam po tego. A M to już w ogóle nie było widać. No, takie coś. Nitką pozwiązywałem, żeby to się nie wysypało z koperty. No dobra, to teraz mamy tak. Warsztatowy wyścig zbrojeń może być, nie? <laughs> Dobra, trzymajcie się zdrowo. Cześć, pozdrawiam, na razie.